Nasze ubytki kadrowe były aż nadto widoczne w tym meczu. Wszystkie atuty, doświadczenie miała za sobą drużyna Olimpii. Udokumentowała to kilkoma bramkami. Myślę, że zagraliśmy tutaj otwarty futbol, nie chcieliśmy się bronić. Kilka sytuacji mogło się z naszej strony podobać. Dobrze w sytuacjach bramkowych spisywał się Sapela, który wyśmienicie wybronił strzał Grzeszczyka. Kilka sytuacji gdzieś tam zabrakło 10 centymetrów do metra do zagrania. Ale mówię, wszystkie argumenty i atuty były po stronie Olimpii, która zasłużenie wygrała. Dziękuję bardzo.
Przede wszystkim chciałbym pogratulować swoim zawodnikom zdobycia kompletów punktów. Długo żeśmy rozmawiali w tym tygodniu, że sezon wkracza w taką fazę, że po prostu trzeba wygrywać, bez względu na to, w jakim stylu, a trzeba wygrywać spotkania i można powiedzieć, styl gry, jaki prezentowała Sandecja, troszeczkę ułatwił nam zadanie, bo tak jak tutaj trener gości wspomniał, że grali bardzo, można powiedzieć, otwarty futbol, długo się utrzymywali przy piłce, a my po tych przechwytach byliśmy dzisiaj skuteczni i to zdecydowało, bo myślę, że te rozmiary porażki na pewno byłyby inne, gdyby zespół Sandecji był ustawiony troszeczkę inaczej taktycznie, na bardziej grę obronną. Na pewno w takich rozmiarach byśmy po prostu to spotkanie wygrali. Liczą się 3 punkty, teraz troszeczkę odpoczniemy i już myślimy o następnym spotkaniu, bo mówię, ta końcówka naprawdę jest bardzo ciężka. No, Darek Kłys nie znalazł się w kadrze na to spotkanie, że chciałem sprawdzić, jak będzie się po prostu inny kapitan prezentował w drużynie, tak? I Marcin Woźny no, nie dotrwał, także nie mam pełnej oceny. Później Michał Łabęcki, no wiem, że Darek też ma kartki, prawda, i czasami może bez niego będziemy musieli sobie radzić. Także chciałem wypróbować po prostu wariant z kimś innym, kto dowodzi drużyną na murawie. Nie, bo powiem szczerze, nie widziałem Marcina, zaraz dowiem się, jeżeli nie wrócił ze szpitala, czy nie wróci, to pofatyguję się, odwiedzę go i sprawdzę, jak się czuje.